Cześć, tu Taoczin i witam was w kolejnym odcinku z League of Legends, tym razem znowu Taoczinowe Grzyweczki trzy na trzy, gramy z jakimiś Werunkajborci kropka p l i mamy przeciwko sobie Weronikę.
Czemu?
<laughs> I no tak, ja gram Rumblem, którym gram pierwszy raz na rankedzie. W sumie Sejuani też grałem pierwszy. <laughs> Ze mną jest Ponury.
No jestem.
I Tamas.
Siemka.
<laughs> Zapomniałem.
Ty w końcu poprawnie powiedziałeś, to jakiś ten, osiągnięcie.
Już myślałem, że zapomniałeś, jak się nazywa. Where you from? Yy... Bułgaria. Bukareszt. A nie, Bukareszt to w Rumunii, <laughs> hehehe.
<laughs> No las, dzięki Taoczin.
No spoko, a co? A to źle, ja się przyznaję, jestem jebanym patriotą, suko. <laughs>
To przez...
Wiesz, że niedawno był trzeci maj? <laughs> Jaskini.
No. Just kidding.
<laughs> No bo nie, to śmieszne to było troszkę. Ja napisałem Bułgaria, a tu ponury żniwiarz, nie, no to... Just kidding.
Tak.
It's no problem.
Chill, we got this.
Just G L H F. Jaki grzeczny, platyna pięć się znalazł. Jestem, ja jestem trójka. Tak.
Ej, idziemy górą, chodźcie.
Ok. Ale gdzie wy chcecie iść? Przecież...
Ale ja wziąłem Q, nie wiedziałem, co pięć.
Ale nie na Invade już jest za późno wejść w dupce.
Jak za późno?
Ja zostaję na topie.
Nie, ja idę.
No za późno.
Nie, ja zostaję na topie. Ponury idziesz z nim na dół i ty tym Darkiem... Nie, Kha'Zixem chyba lepiej będzie, że pójdziesz w dżunglę, nie?
Mi to jest obojętne, ja mogę iść tam na ponownie, jak tam chcecie.
Ja pójdę. Tylko to ciężko będzie, bo dwa range'y mam, mają ten.
No to ty, a ty możesz zostać na linii, last hitować przy, ja z tym W, ja po szóstym levelu, jak sobie tam, wiesz, z, zewoluujesz.
No ty pl... Lewo ulujesz.
Bez sensu.
No to, tak, worth it. Jeden last hit za całe H P.
Nie umiem grać Rumblem.
Tak, my też cię kochamy. To może idę do tej dżungli.
Nie no, na pierwszym...
O w chuj! Jak w to się gra? <laughs>
Ktoś...
Jezu, ten ginie, nie!
No nie. Ale nie chcę na Jace'a, nie chcę.
I can handle it.
I know you can.
You need armor from runes, the fuck.
No bo mam dwadzieścia dwa armora może?
Aha, no to okej, okej. Chill, I got this.
Musiałem, że runy.
Będę biegał w kółko, nie będę miał expa.
Możesz iść do dżungli.
Już mnie gonił.
Przejebanego mają tego bota. Przejść punkt? Idź na ich.
Tak.
Znaczy nie, nie, ich nie ma w sumie. Przejęli już.
YOLO! Pięć creepów, ale cisnę.
No ja mam siedemnaście. Lol, z dupy.
W sumie to dziwi, że, bo, że ten Graves nie ma od ciebie więcej.
No to jest Weronika.
Mm.
<laughs>
Okej, to wszystko tłumaczy.
Trafiłem. Kurwa.
To dzięki. <laughs> Heszki.
Nie no, ja staram się laskitować ile wlezie. Ten Jace tylko laskituje. Oni te... Nie, nie ogarniają tak. Hmm.
Ja tam na bota może wpadnę.
Możecie coś tu spróbować, bo oni cały czas są w puszu.
No idę tam. Idę tam. Idę tam. Idę tam. Idę tam.
Idziemy.
To wbijajcie.
Dum, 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 dum.
Ole zwaliłeś!
Ale i tak umrze.
Wiem. Dostanę asystę, dostałem.
Ten już chase'uje dalej.
Pająki zasrane.
Jace chyba idzie tu z góry.
Apteczkę mi dajcie.
Chociaż nie.
Ej, punkt byśmy mogli przejąć.
No to chodź.
No to idźcie wy.
No nie, teraz już za późno.
No teraz już.
Okej.
Ja jestem jeszcze na low, to tym bardziej.
Spuszuję to, bo mogę.
O! Niespodzianka na mnie czekała.
O, flashnął i zignite'ował. Nie wiem, czy to było worth dla niego, no ale...
No chyba było za killa.
No nie wiem, nie wiem.
Jeszcze jak ty miałeś tamtego killa?
Stracił wszystko praktycznie. Ja mogę, jestem w stanie teraz go zniszczyć.
Okej.
Zaraz cię zniszczę.
<laughs> Za chwilę ponury. <laughs>
<laughs> Jezu.
Co? Czekaj, czekaj, czekaj.
Ponury dają po prostu fory, tak jak w każdej grze.
No lelo.
Tak. Lelum polelum.
Chcemy. Dobra, to ty już mi spuszowałeś tą linię, to idę do dżungli.
Jungle Jutsu.
Tak.
Ej, S S bot.
Dawaj rejfy.
Nie ma.
To ok, so on.
Nie ma.
Lelo.
Zabrał mi.
Mam ulti jak coś.
O, jeszcze wielki może.
No i <laughs> stąd ponury.
Porury.
<laughs> Deporury, mówisz? Mówisz, masz. Jace'a nie ma.
E, jajec!
O właśnie.
A, nie...
Jeden zgon.
Źle rzuciłem tego to ulti. Za daleko.
Tego to. To tego, ten no.
O, świetnie, że daje się zdajwować. Tylko się nie daj ustrzelić.
Już za daleko jestem.
Ale co spuszczali, co pusznęli. Po, porury!
Nie mam many. Nie mam many.
Super.
Jestem zdupcony, że tak powiem.
O, nie dostań z dzia... Idę tam. Ej, wait, ja idę...
Właśnie nie wiem, którym ty idziesz, tak szczerze.
Gdzie ty jesteś?
Ale punktu nie przejął.
Ja nikomu nie pomogę tutaj, bo jestem out of mana totalnie.
Dawaj pajaka.
Pajajaka. Tylko ja ten.
No nie wierzę!
Yy, nie, nie mam ulti.
Dobra, no, no. Nie przejęli tego na szczęście. Dawaj go!
Tyfy?
Czemu nie rzuciłeś w najpierw?
Po co?
Weronika poprawiała makijaż. Nie, nie wolno tak zabijać.
<laughs> Ale to w sensie, że lepiej by jej wyszło wtedy, czy coś?
Nie no, w sumie byś zabił od razu. Nie wiem, whatever. Ja cały czas myślę kategoriami starego Darka, który musi zabić Zulta, żeby zabił Zulta. <laughs>
Aha.
Okej.
Sens.
Ta ma jakoś mało H P, to jest free kill.
Crazy Taoczin.
They call me Taoczin. <laughs> Ja stałem jeszcze pod wieżą, naprawdę.
Tylko... No. Dokładnie.
To fail akurat.
S S. S S, J S P S, U.
Aha, czy Jace?
S S Jace. Mhm. Cześć Jace. No tak, oczywiście.
Daj mi żyć! Okej.
Enemy killing spree.
Po rurę.
Co?
Idę do ciebie.
Pozdrawiam.
U nich tylko ten Jace coś gra.
No bo ma platynę.
Albo platyna, nie?
No reszta srebra.
No to grają słabo jak ty prosto.
No właśnie, <laughs> chciałem powiedzieć.
Spadaj i zginąłem raz, a to ci zginął dwa razy.
Ale masz fajną farmę.
Bo ja jestem mentalnie w brązie.
<laughs> Jest.
<laughs> Ej, fajnie się tak tłumaczyć.
Mentalnie.
<laughs> Cześć Weronika. O chuj, dobra, co ja robię? <laughs> Nie może mi się tak to mentalnie brąz udzielać. Aha, stun, dobra, great po prostu. Help me.
I'm coming. I'm coming. Jace też coming.
Czy nie? Wiemy?
No, możemy, ale masz...
Nie wiem, czy go dogonisz w ogóle.
A ten Jace...
Za ile masz przyciągnięcie?
Ten Jace to nie jest taki mądry zaś, bo wlazł w twoje ulti.
No widziałem właśnie. Mm, dobra.
Dobra, mam asystę.
Zbajtowany.
No, przyjmijmy ich punkt.
Ne, czekaj, wieżę można najpierw spuszyć.
No to ja przejmę ich punkt, a wy tam ogarnijcie wieżę.
Aha.
Mam nadzieję, że tatu nie przyjdzie pani Eliska.
Weź mnie nie bij.
Weź go zabij.
Weź go przytul.
Weź zamknij ryj.
Nie.
Counter jungling. Jongling, żongler, hehehe. Hehe. Śmieszny żarcik taki.
Hej, Weronika, podpaska ci przecika.
<laughs> To było lepsze.
Taki suchareczek, wiecie, no.
<laughs>
Dobra. piętnaście sekund ulti. Możemy jakąś akcję zrobić, tylko w trójkę, nie?
Chyba cię posrałeś, a.
Dobra, <laughs> chodź tu.
Czekaj. Nie chcę też coś kupić, kurde, no.
I są w dżungli swojej.
Albo naszej.
Nasza jest czysta.
Nie, w naszej jest... No właśnie. To sobie mogą tam być.
No, al albo w naszej.
Ło, no siema, siema.
Ale to sobie mogą tam być, jak nic tam nie, nie zabiorą. No może wilki teraz tylko.
Face checknąć? Słuchaj, nie ma Weroniki, to wchodzę.
Nie.
Ja tam idę też. O, siema.
Coś jaj.
Ty świnią zabrałaś. Lol.
Dobra, jedziemy ich, zamk- wolne przejście.
Dzień dobry.
Same asysty. Było przejście, to walnąłem ulti, idealnie. To tam. Nie mieli,
Nie mogli, nie wiem co
Hej,
no, nie mieli co
zrobić w ogóle.
panowie.
zrobić.
Panowie.
Co jest?
No.
YOLO time.
Okej.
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 YOLO time.
Kurde, może starczy tego YOLO time. O, biedna Weroniczka.
To ja jeszcze nie? Może ja... A, dobra.
Okay. <laughs> Ani raz nie trafił. Okay.
How dare... Co za Taoczin?
Niemcy mnie biją.
No widzę właśnie.
Jeszcze zestylowałem.
Dobra. No to było chujowe, mogłeś uciekać.
U?
A, jeszcze on padnie, tak?
Prawie.
Nie, bo ma apteczkę.
Nie, bo masz krzywy ryj.
<laughs> Okay.
Chcę wygrać, nie? Dobra, jest dobrze. O, już go zautwarmiłem, tego Jace'a. Easy. Ja no, Kazikiem to akurat nie jest wyczyn, ale... Ale zawsze coś.
Mm, Weronika!
Nie ma multi, żeby ją przytulić.
No a tam poszła chyba. Nie, tu jest. Lol, jakiś schiz w ogóle. Gdzie mnie tu będziesz farmę zabierał? Nie ma farmy. Wrócił. Kocham cię.
Chyba ty.
Nie.
Taki sucharek.
<laughs> Jest.
Ej, help me.
Jezu, siku.
Ten ginie. Albo i nie.
Mm, no ja trochę dużo straciłem.
Take it, bitches!
Dawaj, wbijaj się.
Z buta, z buta, z buta, z buta, z buta wjeżdża.
Ona nie ma na co skoczyć. Ma?
<laughs>
<laughs> Kurwa Michael Jordan, nie?
No dokładnie. Ta postać jest tak bez sensu, tak bardzo. Dobra, idę przyjmę ich punkty, wy tam bawcie się.
Michael Jordan. Okej, Michael Jordan. Wytyfy porównanie.
Poru...
Ponury rwanie.
Porwanie.
Ponury rwanie. Yeah.
Ej, zrobiłem pajajaka, czy nie dam rady?
Z tobą śmieciu nie... Znaczy...
<laughs> Z tobą też nie.
<laughs> Gdzie mi tu stylujesz, frajerze? Co za lamus. <laughs> Gdzie mi tu idziesz? O, dobra. <laughs> Podziękujemy.
No, zaczął mi wilki.
A, cześć. Ja sobie pójdę stąd. <laughs> Dawaj to.
Mam duch.
Ej! Duży tu jest, już nie ma. <laughs> Uuu, cześć, tu jestem. Ej, panowie.
Nie!
Siema. Can you help me? I lost myself tonight.
Ej, Weronika, chodź.
Weroniczka. Weroniczka, czemu masz różowego koloru staniczka, co? <laughs> Nie no, never mind. Tego nie było. Taoczin to wytnie.
<laughs> Osiem razy.
Cztery razy, po dwa razy, osiem razy, raz po raz. Chłe, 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 chłe. Nie śmiej się tak tym małym, niedobrym chłopcem. W ogóle to jest Sonic na kurde wielkim czymś.
Mhm. Sonic?
Sonic. Czemu nie podejdziesz bliżej, szmato?
Aha, bo to tu więcej kosztuje, bo to nie ten item.
Bo to masz brzydki taki rzecz.
Tam miałem maskę, tu mam pochodnie. Więc sikam się zaraz w spodnie, yeah.
Tam jest. Pięknie. To sikaj.
Idą tu.
Come at me, bro.
Aha, tu idą!
Taoczin is done.
O, Weroniczka mi jebła combo.
Pieniądze.
Michael Jordan.
No zjadam mi coś Jordana trzeci raz.
Beat the Jordan. <laughs> Weźcie ten z przy wieży rozwalcie.
Sprzywierze. Sprzywierze. Sprzymierze. Sprzymierze Taoczinowej bandy. Będzie strzelał.
No to daj się radę.
Dobry strzał, milordzie.
No. czterdzieści golda, czekam w bazie.
Jest.
Czemu ja mam dziewięć asyst?
Bo jesteś słaby.
Dokładnie.
I forgot to report you. Okej.
Nie ten czat.
Co za leszcz. A i oni wilem mawa, bawawa robią.
Nie robią przecież pajajaka.
Ale strzelał tu przed chwilą Jace, to dziwne.
Może by, żeby sprawdzić, czy my robimy.
Znaczy strzelał tutaj, stamtąd.
To może, żeby ciebie trafić, cioto.
Tak, szczególnie, że byłem tutaj w leszczu. Nie było mnie widać nawet. Żal. Unsub stary, już nie masz widza. <laughs>
Stary.
Chyba ktoś umarł.
Chyba spierdoliłem. Zabijcie ich.
Jordan reporting.
O, ale zjebałeś Jordan.
No, zauważyłem, ale i tak ich zrobimy. Przynajmniej tak myślę. Damage is done. No bij go, modliszko.
Gdyby nie ja, to byście nie dali rady.
Tak, tak, ja wiem.
A, inhibitor jest, okej.
No tak, bo ja nafidowałem Kha'Zixa.
O. Lol, w ogóle jak mam farmę, żal.
Jestem taki beznadziejny, że fiduję nawet własny team. <laughs>
<laughs> Nie chce mi się kończyć. I tak nie dam rady.
Chodź na ten, pójść
Kończcie, bo będzie następny mecz, mamy serię wygrać.
Nie chce mi się.
Wyjdziemy do drewna sześć.
Wkrótce potem beta.
Potem, i potem pajajaka bierzemy.
Okej. Nie trafiłeś w pajajaka.
Pingnąłem sobie w pysk.
Okej.
Jak bardzo, okej.
Tak bardzo.
Dawajcie pajajaka. Damage is down. Lol, czterysta damage'u. <laughs> Mm. Jolo.
Dzięki.
Ja lolo.
Idzie tu.
Mam ulti jak coś.
Nie masz. Lol. Coś szmato.
Złap go.
Myślę, że będzie się źle cofnąć. Siemka.
Porury. Mm.
Porury.
Dalibyście mi jakieś kile, mam już trzynaście tych asyst. Macie.
Nie umiesz pakować.
Pięknie.
Chomikiem.
Komik jest chujowy, bo nie da się nim ksić.
<laughs> No co ty nie powiesz?
Jak ja dupcam, lol.
Kazimierz?
O, weź mnie nie bij. O, weź mnie nie.
O, Weronika. <laughs> Ja się tu fleszuję, żeby cię ratować. O, pojejek.
Zabiję mu pajączki. Nie killed me.
Aha. Cześć.
Nie, miniony. Stop it. Czemu mnie?
Zwycięstwo!
Weronika mnie obraziła na koniec.
A co ci powiedziała?
Jubiczka.
O Boże.
No dobra, to by było na tyle jubiczko. <laughs> Do zobaczenia w następnym odcinku z Lolapa.